Cześć. Jak często porównujesz się do innych? Jak się wtedy czujesz? Porównywanie do innych osób nie ma najmniejszego sensu. Każdy z nas jest przecież inny. Mamy inne umiejętności, inne predyspozycje, inne cechy charakteru, a przede wszystkim inne doświadczenia i każdy z nas przeszedł inną drogę. Kiedy widzisz, że ktoś osiągnął z dużym sukcesem to, co ty sam chciałbyś osiągnąć i porównujesz się, porównujesz swoją obecną sytuację do tego, co ta osoba osiągnęła, co ta osoba w tym momencie ma, to to nie przyniesie ci nic dobrego, nic pozytywnego. Pamiętaj jednak, że ta osoba też kiedyś była na początku tej drogi, że też musiała zapracować na to. I tak naprawdę ty widzisz w tym momencie tylko rezultat tej pracy. Widzisz tylko wystawę. Tak więc nie porównuj się do tego, co widać na zewnątrz. Możesz jedynie traktować to jako inspirację i motywację do własnego działania, bo jeśli ta osoba osiągnęła to, co ty byś chciał osiągnąć, to znaczy, że również możesz to zrobić, tak samo jak ona. A jeśli już masz się do kogoś porównywać, to porównuj się do siebie samego z przeszłości. Czyli skupiaj się na tym, jakie robisz postępy, co osiągasz i naucz się doceniać siebie. To najlepsze, co możesz dla siebie zrobić. Podziel się w komentarzu, czy zdarza Ci się porównywać do innych osób. Jeśli natomiast chcesz zrealizować jakiś cel, rozwiązać problem, czy zwiększyć swoją pewność siebie, to zajrzyj do linka w komentarzu do tego filmu i sprawdź, co tam dla Ciebie mam. Do zobaczenia.